Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym wakacyjnym filmikiem i bardzo wakacyjnym tematem. Miałam dużo przemyśleń na temat naszego odpoczywania, na temat naszej gonitwy myśli, na temat tego, jak odpoczywamy na wakacjach i co często utrudnia nam rozluźnić się i wypocząć, tak? Temat dzisiejszego filmiku to jest złapać chwilę. Słuchajcie, jak odpoczywać? To jak korzystać więcej z, w ogóle z dnia, z codzienności, z chwili. Jak więcej doświadczać, jak umieć się zatrzymać, nie biec i nie mieć tej gonitwy myśli, która bardzo często psuje nam humor, psuje nam dzień, psuje nam wakacje na przykład, tak? Właśnie taką wiedzę i taką umiejętność daje nam również rozwój osobisty i większa samoświadomość, co pozwala nam złapać te myśli i pozwala nam odpuścić. Co robimy najczęściej? Słuchajcie, najczęściej jesteśmy albo w, w tym, co było w przeszłości, albo w tym, co będzie w przyszłości. I mamy bardzo dużą rozkminę, gonitwę myśli i rozkminiamy, co, czy zrobiliśmy coś w odpowiedni sposób, czy zrobiliśmy coś dobrze, czy mogliśmy inaczej, czy mogliśmy więcej, czy mogliśmy to powiedzieć, czy tego nie powiedzieć. W każdym bądź razie gdzieś drążymy temat tego, co było, albo jesteśmy często w przyszłości i rozmyślamy, rozkminiamy na temat tego, co będzie, co zrobimy, co powiemy, co mamy załatwić, co mamy ogarnąć, co, co powiem, co załatwię. I słuchajcie, większość z nas, nawet będąc na urlopie, za bardzo nie umie wyciszyć tego naszego rozbieganego umysłu. I przez to nie możemy do końca rozgościć się w chwili obecnej, cieszyć się chwilą, zwolnić, doznać większego spokoju, większego odpoczynku. A tak naprawdę żyjemy tylko w teraz. I chwila, która jest obecna, to jest chwila, w której możemy rzeczywiście coś zrobić, czegoś doświadczyć. Ym, oczywiście to nie jest łatwe, bo nasz umysł z natury jest ym, jakby przy, przystosowany do tego biegania. Yy, nasze myśli są tak jak chomik w kołowrotku, tak? Mamy bardzo dużo rozkminek, do tego nasz umysł jest naszym cenzorem, naszym krytykiem. Zresztą bardzo dużo badań naukowych jest Dowodzi tego, że my się po prostu przyklejamy do mm, sytuacji trudnych, do, do lęku, do tego, czego trzeba się obawiać, do zagrożeń. Natomiast zupełnie nie umiemy się przykleić do chwil dobrych, tak? One e, bardzo fajnie o tym też Ewelina Stępnicka opowiada i, e, i jest taka książka, która nazywa się Szczęśliwy Mózg. I tam jest bardzo dobrze opisane wiele badań naukowych, które mówią, że właśnie przyklejamy się do trudnych chwil, do lęku, do niepowodzeń jak rzep, natomiast do pięknych, dobrych, radosnych chwil to jest jak dla nas jak teflon i nie umiemy się do nich przykleić. Natomiast możemy się tego nauczyć. I jeżeli mamy już taką wiedzę i taką świadomość, że faktycznie ten nasz umysł lata, biega, że potrzebujemy więcej wytchnienia, więcej bycia w tu i teraz, więcej, więcej doświadczania tej radości, skupiania się na tym, na obecnej chwili, na tym odpoczynku, szukania tego spokoju. Jeżeli wiemy, że, że tego chcemy, tak, bo to nam służy, to możemy nauczyć nasz umysł troszeczkę więcej zatrzymania. Słuchajcie, do tego służy wiele technik mindfulness, ale to jest po prostu złapanie się za rękę i poczucie chwili, dłużej zatrzymanie się na jakimś widoku, na jakimś smaku, na jakimś zapachu. Po prostu rozkminianie tego, co przyjemne, rozgrzebywanie tego, co przyjemne, tak jak świetnie umiemy rozgrzebywać i rozkminiać coś trudnego, czy coś, o co, co się nawet nie wydarzyło, ale o co się martwimy, tak? Tam jesteśmy mistrzami, tam świetnie umiemy się na tym zatrzymać, rozkminiać, rozgrzebywać, natomiast jak jest coś przyjemnego, to po prostu przelatuje i w ogóle tego nie doświadczamy. Jeśli nauczymy się, a nasz umysł jest mięśniem, jest neuroplastyczny, my możemy się nauczyć różnych rzeczy, różnych sposobów zachowań, sposobów myślenia. Jeżeli nauczymy się bardziej korzystać z chwili, to my możemy doświadczyć więcej radości, więcej powodów do wdzięczności, więcej e, piękna, więcej spokoju e, i dużo, dużo więcej w, w ten sposób odpocząć, tak? Mm. Co ja jeszcze chciałam Wam dzisiaj powiedzieć? E, Zatrzymanie się na tym widoku, na tej chwili, na tej przyjemności e, jest treningiem. Jest treningiem dla umysłu, ale bardzo przyjemnym i bardzo potrzebnym. E, Umiemy się zatrzymać na tym, co trudne, nie umiemy się zatrzymać na tym, co piękne, na tym, co dobre. Natomiast Jak mamy tego świadomość, możemy się właśnie tego nauczyć. Słuchajcie, ja byłam mistrzynią w gonitwie myśli, w rozkminianiu tego, co muszę, co powinnam, co jeszcze zrobię, co załatwię. Na, naprawdę nie umiałam się w ogóle zatrzymać na obecnej chwili. I wiem teraz z doświadczenia, że nawet ten urlop, nawet te przyjemności gdzieś przeleciały i gdzieś nie doświadczyłam tego w pełni. Teraz, kiedy uczę się, łapię się za rękę i zatrzymuję się na jakimś widoku, na jakiejś chwili, na jakiejś przyjemności, e, doświadczam tego, jakby karmię się tym w tym momencie, e, skupiam na tym uwagę, skupiam na tym swoje myśli, skupiam też na tym swoją wdzięczność, tak, że mogę mm, tych przyjemnych chwil doświadczać. Wtedy zaczynamy naprawdę odpoczywać. Wtedy zaczynamy doświadczać tej ciszy w umyśle, tak? Jest wiele różnych ćwiczeń, jest wiele różnych medytacji, gdzie nasze myśli mamy wyobrazić sobie jako chmury na niebie, tak? Które przepływają, przepływają, a pod tymi chmurami jest po prostu błękitne niebo i jest spokój. I ja w tym krótkim filmiku chciałabym Was tylko złapać na moment, bo wielu z Was jest być może na wakacjach, być może przed wakacjami, a być może po prostu w weekend pojedzie na wieś czy na działkę. I zamiast gonić i myśleć na plaży czy na leżaku, co zrobię na obiad, gdzie pojadę na wycieczkę, co będę jadła na kolację, która jest godzina i ile mogę jeszcze leżeć na plaży, a co będę robiła za chwilę. I to sprawia, że my wcale nie odpoczywamy, przynajmniej psychicznie, tak jak moglibyśmy odpocząć, tak? Jesteś na tej plaży, jesteś na tym leżaku, albo po prostu siedzisz w wygodnym fotelu w swoim domu i odpoczywasz, to pobądź tam. To pociesz się tą chwilą, to przyklej się do tego dobrego, spokojnego momentu jak rzep. I łap tą chwilę i ją trzymaj. Nasz umysł będzie zawsze wyszukiwał zmartwień, powodów do niepokoju. Tak jest skonstruowany, bo nas ma chronić. Natomiast my możemy nauczyć tego cenzora troszeczkę wyciszać, wyłączać, wyłączać, przynajmniej na wakacjach. Wszystkiego dobrego. Oczywiście jak zawsze zapraszam Was do, do większej samoświadomości, do rozwoju, które pomaga nam lepiej i łatwiej żyć, do pracy i współpracy. Oczywiście również zachęcam do komentowania moich filmików, do lajków, które dla osób, które nagrywają takie filmiki, dużo znaczą. Wszystkiego dobrego, cudownych wakacji, łapcie chwilę, zatrzymujcie myśli, zatrzymujcie umysł, zatrzymujcie widoki, zapachy, smaki i bądźcie wdzięczni.
A będziecie lepiej odpoczywać, będziecie mieć dłuższe i piękniejsze dni, czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.